W niedzielę osiemnastego listopada odbyła się szesnasta edycja biegu ulicznego Bełchatowska Piętnastka. Ulicami Bełchatowa pobiegło w tym roku ponad sześćset pięćdziesięciu biegaczy z kraju i z zagranicy. Na linii startu stanęli zawodowcy oraz amatorzy. Zawodnicy mieli do pokonania nie dwa, jak to było dotychczas, ale trzy okrążenia.
W tym roku dodatkowa trudność, musieliśmy zmienić trasę biegu. Trasa poprowadzona ulicami miasta, więc kwestia zabezpieczenia tak, żeby jak najmniej ta impreza przynosiła uciążliwości kierowcom. Wiele wyzwań, wiele wyzwań, którym staraliśmy się podołać. Może lepiej, może gorzej, ale cieszy to, że frekwencja rekordowa sześćset, sześćset trzydziestu zawodników to cieszy.
Zmiana trasy, choć wymuszona, nie stanowiła problemu dla uczestników imprezy. Dodatkowym atutem była pogoda.
Na chwilę obecną myślę, że pogoda jest bardzo dobra, warunki są bardzo sprzyjające, nie jest gorąco, jest taka temperatura około sześciu do dziesięciu stopni, więc myślę, że bardzo przyjemna dla biegaczy. Warunki terenowe myślę, że też będą bardzo dobre, ponieważ biegamy po e, takim twardym gruncie jednak, gdzie wszystko jest w miarę e, dobrze, nie ma żadnych dziur. Są trzy pętle, jest troszeczkę inaczej jak w roku poprzednim. Myślę, że jednak mogą być jakieś tam duplowania, ale myślę, że to nikomu nie sprawi trudności czy też jakichś tam problemów, a nawet może będzie ciekawie, ponieważ wszyscy będziemy trzy razy biec przez linię startu i mety, więc może ta grupa kibiców, która będzie, na pewno będzie zachęcała jeszcze bardziej.
Równolegle do biegu głównego zorganizowano bieg rekreacyjny oraz marsz Nordic Walking na dystansie pięciu kilometrów. Jedną z zawodniczek, która wzięła udział w nowej formie rywalizacji, była bełchatowianka Agnieszka Kowalczyk.
Kick to jest taka forma rekreacji, którą, nie wiem, wolę uprawiać niż bieganie, po prostu. Jest to dla mnie forma relaksu i odprężenia, no i zarazem sport. Dzięki takiemu, nie wiem, uprawianiu sportu, czy biegania, czy chodzenia jakiegokolwiek, to można pozbyć się łatwo stresu, którego na co dzień chyba nie brakuje każdemu.
W tegorocznej edycji biegu oprócz zawodników z kraju na starcie nie brakowało także gości z zagranicy. Był wśród nich reprezentant Ukrainy Siergiej Panasiuk.
No, jeżdżę na wszystkie imprezy, kolwiek jakie odbywają się w Polsce, bo to bardzo mi podoba się. I tak złożyło się, że jakaś e, e, przyjemność z pracą powiązała się. Jest trenerem, menedżerem, organizuję wyjazdy dla sportowców elity, profesjonalów i jest e, miła zabawa, miłe gościnne ludzi dzięki temu i wspieramy na to, żeby rozwijać jak najlepszy sport w całym świecie.
Po kilkudziesięciu minutach przygotowań, ostatecznym załatwieniu wszelkich spraw formalnych i solidnej rozgrzewce, w samo południe ponad sześciuset pięćdziesięciu uczestników tegorocznej bełchatowskiej piętnastki rozpoczęło rywalizację. Zapraszamy na krótką relację z trasy.
Zwycięzcę szesnastej edycji Bełchatowskiej Piętnastki poznaliśmy po niespełna czterdziestu pięciu minutach rywalizacji. Tyle na pokonanie trasy potrzebował reprezentant Ukrainy Bogdan Semonowicz. Jak powiedział nam tuż po ukończeniu biegu, był to jego pierwszy start w bełchatowskiej imprezie. Miało do tego dojść w ubiegłym roku. Dlaczego się nie udało?
No, w dwa tysiące jedenastym to ja nie dojechał dwadzieścia kilometrów i opóźniony był, to nie biegnął. To a w tym roku to <laughs> już bardzo dobrze splanował dojazd i no tak, pierwszy raz to tak fajno, spodobało się.
Jako drugi linię mety przekroczył Roman Romanenko, również z Ukrainy. Na miejscu trzecim uplasował się Igor Teterukow z Białorusi. Pierwszy Polak, Rafał Nowak z Częstochowy, zajął szóste miejsce. Wśród kobiet pierwsze trzy miejsca zajęły Katarzyna Durak, Natalia Lewonkowa z Ukrainy oraz Białorusinka Halina Karnaczewicz. Najszybszą bełchatowianką okazała się Katarzyna Kucjarz, a najlepszym zawodnikiem z Bełchatowa był Tomasz Owczarek, który w klasyfikacji generalnej zajął siedemnaste miejsce.
Tak, udało się wygrać. Ciężko trenowałem i się opłaciło. Bardzo dobra trasa, warunki ok, biegło się dobrze.
Organizatorem biegu był prezydent miasta Bełchatowa, którego w realizacji tego przedsięwzięcia wspierają członkowie Bełchatowskiego Klubu Lekkoatletycznego oraz Klubu Biegacza Spartakus.
Cieszymy się z tego przedsięwzięcia, z jego zakresu, z tego, co było dzisiejszym naszym udziałem w Bełchatowie. Piękna pogoda sprawiła, że i mieszkańcy, i kibice mieli doskonałą możliwość podziwiania tych, którzy zdecydowali się w tym biegu wziąć udział.
Pamiątkowe medale bez względu na osiągnięty wynik otrzymali wszyscy uczestnicy tegorocznej Bełchatowskiej Piętnastki. Organizatorzy i zawodnicy biorący udział w biegu zgodnie stwierdzili, że impreza stała na bardzo wysokim poziomie. Kolejny bieg ulicami Bełchatowa już za rok.